Witom wos, moi kochani, na moim śląskim kanale Słodki Smak Pasji. Dzisiaj mam do wos crumble. Jest to angielski deser. U mnie jest dzisiaj on zapiekany ze śliwkami pod kruszonką. Można do tego użyć wszystkich owoców sezonowych. Smakuje to naprawdę wyśmienicie. Polecam i zapraszam na filmik. Na dwie porcje potrzebujemy 150 g śliwek. Już tutaj je zaczęłam obierać. Jeszcze każdą połówkę przekroimy na ćwiartkę. Dwa takie naczynia żaroodporne. Jedną łyżeczkę skrobi, 2 łyżki soku z cytryny. I zabieram się za moje śliwki. Wszystko kroję na ćwiartki. Następnie pokrojone śliwki wkładamy do miski, dajemy ta łyżeczka skrobi i ten sok z cytryny. Wszystko razem dobrze mieszamy i odstawiamy na bok. I teraz zabieramy się za kruszonka. W misce mam sam 15 g cukru, czyli 1 łyżka cukru, 15 g masła, czyli 1 łyżka masła, 20 g mąki, czyli taką kopiastą łyżka, i 1 łyżka mielonych migdałów, albo mielonych orzechów, albo płatków owsianych i wszystko razem to zagnieść. W tym czasie możemy już też załączyć piekarnik na termoobieg 160 stopni. Gotowo kruszonka odkładamy na bok i teraz nasze śliwki dajemy do żaroodpornych tych pojemników. Góra posypujemy kruszonką i praktycznie te deserki są już gotowe. Dajemy je tylko na 30 minut do piekarnika. Te deserki są szybkie do zrobienia, są bardzo pyszne. Można je zrobić właśnie z różnymi sezonowymi owocami. Ja już je rozrobiłam tu na kanale z czereśniami, z truskawkami. W opisie podam wam link.
I tak gotowe deserki dajemy na pół godziny do piekarnika. I tak, tutaj już są gotowe. Posypuję je pudrem cukrem. Do dekoracji jeszcze dam trochę mięty. I te deserki bardzo dobrze smakują z gałką waniliowego loda. Można je jeść na zimno albo na ciepło te deserki. I z lodem smakuje to naprawdę bardzo dobrze. I tutaj z Wami skosztuję. Smakuje pysznie, wyśmienicie. Jem go tutaj taki ciepły i z tym zimnym lodem. Naprawdę komponuje to się bardzo dobrze. I tak, polecam Wam do wypróbowania. Kochani, dziękuję Wam za to, że tu ze mną jesteście. Proszę Was dalej o subskrypcję, o lajkowanie, co mnie bardzo cieszy. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i że skorzystacie z tego przepisu. I widzimy się znowu na następnym filmiku. Pa, pa i do zobaczenia.